Jesteśmy na Pchlim Targu, na którym tak naprawdę jest wszystko, więc ciężko przewidzieć tak naprawdę, co nas tutaj spotka. Mogą być jakieś dinozaury, a mogą być jakieś rzeczy z II wojny światowej. Kto wie.
Zobaczymy.
Zobaczymy, może Norbert zdobędzie nową czapkę.
A może znajdę swoje włosy. Wow. Wyobraź sobie, że ktoś ma taki wisior.
Jak bym wyglądał?
Zobacz, on ma w takiej wersji miniaturowej to. <laughs> Jaka kamera potężna, wow. Ona widziała pewnie nie jeden ślub.
Ja właśnie szukam jakiegoś sygnetu albo bransoletki bym chciał sobie zakupić.
Tak? To jest miejsce dla ciebie idealne.
O, i tu są właśnie bransolety. O, stary.
Wow.
Tak, to jest to, this is it.
This is it, nie?
This is it.
Nie trzeba było długo szukać.
<laughs> No to ja już jestem szczęśliwy, ja już idę do domu.
Buła już może iść do domu, on ma już wszystko.
Ty, to też jest całkiem fajne. To jest akcesorium, które każdy rock'n'rollowiec powinien mieć.
<laughs> Ale z takim zegarem czas może szybciej płynąć, bo jest szybki motor.
Ty, a to jest takie... Trzeba mieć idealnie odpowiednią rękę, żeby to założyć.
Tak, no.
To jest taka bransoleta przeznaczenia.
No chyba moja by się nie zmieściła.
Dla tylko kilku procent osób.
Myślę, że to jest obręcz na coś innego.
Taka ozdabiająca.
Ogólnie ten pierścień by mi całkiem dobrze pasował.
No też tak myślę.
Ej, on jest jak jakiś taki kastet, nie? Dodatkowy. Jak do zadawania bólu. <laughs>
<laughs>
Maszyna do szycia i nożyczki. No,
Bardzo nietypowe. A ten chyba sobie kupię.
Ciekawe.
Z Maryjką?
Ej, to masz taką przy okazji broń ogólnie. Możesz kogoś zabić.
tak.
Ej, to są takie rzeczy jak właśnie jakieś takie, jakbyśmy byli w prywatnym mieszkaniu u kogoś, nie? Ktoś by nas zaprosił do siebie. Taki mega intymny klimat tu jest.
Wow.
Patrz, smok się.
Tu mam łapę smoka.
O, ty faktycznie.
Wow.
I tu bym miał pierścień łapy smoka.
Ale to fituje w ogóle.
<laughs>
Ej, fajny jest ten zegar, bo on jakby niby ci daje, wskazuje czas, ale w sumie tak nie do końca, nie sugeruje ci konkretnie. Daje ci taką wolną interpretację. Produkt został zakupiony, pokaż Buła. Uuu, ale cool.
No i jedziemy. Chciałem dzisiaj zakupić bransoletę, bransoleta została zakupiona. Jeszcze chciałem zakupić jakiś sygnet, zostały mi dwie dychy, także zobaczymy, czy mi się uda.
Okej. Patrzcie, jakie w ogóle buty oldschoolowe. Adidas, ale w takim nurcie kolorystycznym nie widziałem nigdy czegoś takiego.
Wow, Kolumbia.
Takim to bym smarował kanapeczkę masełkiem. <laughs> Tutaj za nami są te słodycze i mi to mega przypomina Flohmarkt. Jak kiedyś byłem u cioci w Niemczech, tam były dokładnie takie same rzeczy. Mnóstwo słodyczy właśnie.
A ty, Norbert, jesteś światowy chłopak.
<laughs> Ja to dużo świata zwiedziłem. 3 kraje. No oddalmy się od tych słodyczy, one są niebezpieczne.
Takie starocie są bardzo fajne. Jak się przychodzi w takie miejsce, to przenosi to trochę w taki inny świat, inny czas, inną epokę. Na przykład takie Radio Banda, wow.
Wow.
Bardzo dużo historii za takimi przedmiotami.
Tak. Wow.
To rękawice.
Ty no.
Rękawice to jest? Fajne rękawiczki na zimę, na taką polską zimę.
No.
Prawda.
Czy to jest homonto?
Co to jest homonto?
No właśnie, wy młodzi niedługo nie będziecie mieli coś z homonto.
Zakładasz...
Zakłada się koniowi tutaj, tak.
Tak. W XVI wieku chłopi zakładali koniom homonto.
A, w ten sposób.
Rozumiesz?
Marcin jest ewidentnie obeznany w XVI-wiecznych chłopach.
Yo, to mi się podoba, to jest szalone.
Ciekawe, jaka historia za tym stoi.
Że tutaj jakiś drop Supreme dorwiemy.
No, teraz przychodzi we mnie taka ochota, żeby wszystko tutaj kupił, co tu jest. Potem sobie tak to porozstawiał wszędzie po mieszkaniu i...
Szczególnie te buty.
Przede wszystkim, no, bez nich bym się nigdzie nie ruszał.
Agata, marka Agata Paris. Bardzo poszukiwana, ale tylko koneserzy wiedzą tak o co w niej chodzi.
Tak, wiele osób przychodzi i nawet nie mają świadomości. A ja właśnie jak byłem mały, to całą kasę wydawałem właśnie na zabawki na takich flomarkach.
Wow.
Zbierałem cały rok, wiesz, oszczędzałem z urodzin i potem wszystko wydawałem w Niemczech. Ej, tam jest Action Man. Pamiętasz to?
Wow, jest.
Pamiętasz to? Wow.
Jak w dzieciństwie czytaliśmy w tych lekturach, które były czytane w podstawówce, to często dzieciaki jakieś, które były bohaterami, grały w szklane kulki. I graliście kiedyś gdzie?
Ja nawet nie wiem, jak się gra w szklane kulki.
Że był wytoczone jakieś pole i się pstrykało tymi kulkami, wybijało się je.
Ja kiedyś grałem coś podobnego, to się nazywało bule, tylko to były normalne kule, z pewnie tymi szklanymi też można było w to grać, ale właśnie, że trzeba było przesuwać i chyba dokładnie trafić w konkretne kule.
Kule bóle.
Kule, bule.
Kula bula.
Kule, bułę.
Kule bóle. O. Los Angeles, lata 90. Norbert, nie mogę teraz gadać.
Morsuję.
Morsuję.
<laughs>
Piła tarczowa na korbkę, widzicie to?
Ale jest dla silnych.
Wpadł nam w oczy, że właśnie obraz.
Idziemy się zapytać o cenę, pan w kapeluszu nam powie.
Nie, bo kolorowy.
Po 100 zł. Młody talent się odkrył i ja jej to pomagam sprzedawać.
A za to poroże?
100 zł.
A one tutaj rozwalone z tego co widzę.
Łamało mi się, to jest czaszka, to jest upolowany, to nie są zrzuty.
No, domyślam się.
Tylko w transporcie mi się wyłopało, ale tam jest śrubka, można przykręcić.
No to no nic, idziemy dalej.
Mógłbyś się po prostu utargować.
Oglądamy, pytamy, dowiadujemy się. Typowa reakcja, to jest rozwalone poroże, musiałem kombinować, żeby je skleić.
Tak.
No to się sklei, tam jest śrubka, tam się przykręci, słuchaj, będzie 100 zł za scena.
Tak.
Co pan pyta się, dopytuje, a nie kupuje?
Nie kupuję? Tak.
Przez zapytanie to jest już kontrakt.
<laughs> Tak! To już jest umowa podpisana.
Uderza w nozdrza zapach grilla.
Taki charakterystyczny grill na polskiej działeczce. Taka kiełbacha, bigosik, szaszłyczek, karkóweczka.
Ach, te stare dobre czasy. Wodne, ochotnicze pogotowie ratunkowe.
Ej, zobaczcie, te stare komiksy z Kaczora Donalda. I jeszcze po niemiecku. To jeszcze dodaje bardziej uroku tego.
Książka z książkami.
Ej, to trochę jak kiedyś się kupowało grę na Pegasusa, w której było 1000 gier. W jednej grze było 1000 gier.
Tak. Ale kiedyś to było ekonomicznie. Teraz tutaj za jedną grę trzeba 200 wydać. To już nie to samo.
No właśnie. Ja nie wiem, co się stało.
Co jest za stworzenie? Czy to jest wielbłąd?
No to jest taka krzyżówka. Dzień dobry.
Co to jest za stworzenie?
Wielbłądo, lamo, nie wiadomo co. Jak się pan zdecyduje szybko, to dobra cena będzie.
Krzyżówka.
A, to się nie zdecyduje. Niech pan się
Agresywna sprzedaż. Oni stosują właśnie taktykę nóż na gardle.
Jak i tak nie mamy pieniędzy, więc jesteśmy wyrafinowanymi sprawdzaczami.
Ej!
Ocet.
A co z ocet właśnie?
Ocet.
W jakiej cenie są te chipsy?
2,50.
Albo to kochasz, albo nienawidzisz. Wow, ale fajne.
Cholera, ciekawe za ile. Na pewno nie za dwie dychy.
To można otwierać tutaj.
A, można? Aha, super.
Ale super. To tak się powinno to sprzedawać właśnie.
Dzięki.
Trzeba to najpierw poczuć.
To jest ten.
Ej, 35 chyba, tak? Za prawdziwe złoto, wow.
No i tak jest dla mnie za dużo. Ale no, i tak jest dla mnie za dużo.
Trzeba dopakować palce. Taka siłownia na rękę.
Tak, siłownia na palce.
Na palce tylko. Ej, zobaczcie, to jest yerba na wzrost IQ. Ej, pieprz czerwony, zobaczcie, jaka to jest w ogóle rzadkość. Pierwszy raz coś takiego widzę.
Prawdziwa rzadkość to jest przyprawa do kurczaka po diabelsku.
Po diabelsku, dla prawdziwego diabełka. To brzmi bardzo marketingowo dobrze to jest nazwane.
Jest Michael Jackson!
Michael Jackson.
Jest jo!
Jest! Hubertowi do urodziny to kupić.
Wy macie gramofon?
<laughs> Nie. Frank Zappa! <laughs> Frank Zappa był bardzo legendarnym muzykiem w latach 60., 70. Był znany z tego, że lubił eksperymentować bardzo dużo. Tworzył muzykę, która była kontrowersyjna i pełna sarkazmu, pełna politycznych przekazań. No, jestem wielkim fanem. Frank jest moją inspiracją. Tak, ostatnio wyszedł dokument o nim w zeszłym roku. Dokument nazywa się Zappa, polecam.
Wstawki edukacyjne to jest to. Ej, Hot Wheelsy? Ej, Hot Wheelsy oryginalne.
Ale 3 po 3, 3 po 3 za kilka lat będzie się wozić takim właśnie autem.
Ale piękne. <laughs> Dokładnie taki, mimo że jest dwuosobowy.
Tak, przyjrzyjcie się. Przyjrzyjcie się.
W tych okularach, w tych goglach możesz jechać na Burning Man.
O, ale odjazdowo.
Wow, o co chodzi?
Noktowizorix? A, to jest jakaś elektronika, tak się włącza w ogóle.
<laughs> Jaki doktorek?
O, jaki doktorek, nie?
A jak nic nie widzę.
O, do jedzenia skierów moich kochanych.
A, to jest do jedzenia skierów.
Wow, ale...
Wow.
Ej, wtedy kaloria się nie liczy taką łyżeczką. Patrzcie to w ogóle, najmniejsza łyżeczka świata. Zobacz to, do odmierzania dawek kokainy.
Kiedyś w dzieciństwie patrzyłem na tą gierkę i ślina mi ciekła.
Wow, to pamiętam to. Ikea taka mobilna. Pod gołym niebem.
IKEA Mobility.
<laughs> Ikea dostosowuje się do koronawirusa i ma teraz stoiska tutaj.
Widzicie?
Wow, dla najbardziej niezależnej osoby. <laughs>
Tu jest bukszpan.
Bóg, taka trochę boska roślina.
7,50.
To trochę za mało mi pan chce dać.
A ile by pan chciał za niego wziąć?
Fajne, wow.
77.
77,50 jenów. Ja niestety mój budżet dosyć dzisiaj ograniczony, więc zakończę te negocjacje.
Te negocjacje.
Ale widzieliście, go wziąłem pod włos, teraz ja byłem tym, któremu nóż przystawił do gardła.
<laughs> Tak, role się
Już nie był
7,50.
odwróciły.
7,50.
No prawie się tam zakrztusił śliną.
No, musiał odstawić nawet ten kubek z kawą.
No.
7,50 i ręka zaczyna tak.
No.
Trzeba pokazać, kto tu rządzi.
Zrobione.
Wow!
Co ty?
Co?
Wow.
Pieprzniczka.
Russian Romantic Songs.
O tak.
Fajne mają albumy.
Cała twoja playlista Spotify.
To prawda.
Tylko w wersji fizycznej. Tak by wyglądała playlista Spotify, gdyby była w fizycznym wydaniu.
Sam Elvisa akurat nie lubię.
Czemu?
Jest chyba pozerem.
Tak?
<laughs>
O, jeszcze kiedyś trochę bałem takich lalek. Przerażały mnie.
No,
Supreme Commander.
Wow. Ej, ja w to grałem chyba. Ej, ja w to naprawdę grałem.
Norbert, flashbacki z dzieciństwa.
Ej, ja w to grałem, co? Każdy to miał kiedyś. Miejsce to jest takie opakowanie na koperek, a to na herbatkę. Jednocześnie obraz i talerz.
No to jest tak, że wisi na ścianie i nagle siedzisz i stwierdzasz, no jestem trochę głodny.
A to ściągasz go, tak, i sobie wrzucasz.
Ściągasz ze ściany, kładziesz sobie kanapkę i szamiesz.
Najbardziej praktyczny przedmiot, dokładnie.
I potem odwieszasz z powrotem na ścianę.
A ja właśnie daję Norbertowi okazję, żeby spełnił marzenie o MacBooku.
Wow, ej, ja naprawdę o nim marzyłem. Jaki piękny.
Dajcie, dajcie trzy dychy, to możecie sobie na nim rzucać.
<laughs> Brzmi coraz kusząco.
A, kuszące!
Ej, Nussbeißer gorzkiej czekolady. Wow.
Może komplet pościeli, Norbert.
To już takimi boomerami jesteśmy. Wczoraj rozmawialiśmy o tym, kto ma lepszego fizjoterapeutę. Teraz będziemy szukać pościeli. Taka jest, ej, ona jest mega rzadka, jej nie widziałem nigdzie. To jest jakby akurat rarytas.
Za kilogram Nutelli 25 zł.
Z kilogram Nutelli.
Jesteśmy głodni. Maciek się trochę najadł bransoletką.
Tak, no głównie chyba tylko to nam się udało kupić, tak?
Tylko na bransoletkę.
Tak, nie znaleźliśmy włosów Norberta.
I
A, no i chipsy.
A właśnie, dawaj te chipsy.
chipsy. Dawaj te chipsy!
<laughs>
Tyle, jeżeli chcecie iść na Pchli Targ, to koniecznie rano.
Tak.
Koniecznie rano i zabierajcie ze sobą dużo pewności siebie, bo w kontaktach ze sprzedawcami
I jeszcze więcej gotówki.
trzeba być twardym jak skurczybyk.
Ale właśnie to jest ciekawe, że tutaj można bardzo mocno rozwinąć w sobie umiejętność negocjacji i takiej perswazji. Tu są prawa dżungli. Kto jakby jest silniejszy psychicznie, ten bierze przedmiot taniej.
Kto komu szybciej przystawi nóż do gardła.
Tak, subskrybujcie Elo.
<laughs> Out of nowhere.
Dzięki.